Cześć. Dzisiaj podczas tej lekcji chciałbym, żebyś poznał albo poznała stronę i grę Asy Internetu. Żeby wejść do tego projektu, na tą stronę, musisz wpisać w Google Asy Internetu i pierwszy link, który Ci się wyświetli, to będzie Be Internet Awesome with Google.com. Jeżeli klikniesz to Asy Internetu, informacje, to przekieruje Cię na stronę Google'a. To jest projekt, w którym można się nauczyć, jak bezpiecznie korzystać z internetu, jak się nie dać tam oszukać, jakie są zasady panujące tam i jak się powinniśmy zachowywać w sieci. Tutaj mamy część, zachęcam, żebyście obejrzeli to ze swoimi rodzicami, bo są tutaj też informacje typowo dla Was, dla uczniów, ale też dla takie zasady, które warto, żeby każdy w domku przestrzegał, żeby być bezpiecznym w sieci. Można tutaj sobie właśnie poczytać o tym kodeksie asów internetu, to poprzeglądać wszystko. Można wydrukować sobie też tutaj zobowiązania asów internetu, zobaczyć jakie mamy zasady w domu, żeby być w tym internecie bezpiecznym, no bo internet nie jest wcale miejscem bezpiecznym. Są różne treści, różni ludzie, którzy nie zawsze mają dobre intencje co do nas. Zachęcam jeszcze raz, żebyście tutaj kliknęli też dla rodzin, posiedzieli ze swoją mamą, z tatą, z waszymi bliskimi, pooglądali, co tutaj jest. Chociażby jest wycinanka, też zachęcam, jeżeli macie drukarkę i możecie coś powycinać, można sobie stworzyć, też już to kliknę, takiego fajnego właśnie ludzika, który jest tam w tej grze, którą też chciałbym, żebyście poznali i zaraz pokażę, jak przejść. Mamy tu czterech ludków, bo, przepraszam, pięć, bo jest pięć kategorii w tej całej grze. A jak dojść tutaj do tej gry? Jeszcze raz przejdę do informacji i tutaj trzeba kliknąć Poznaj Interlandię. Jak to kliknę, to gra zaraz się załaduje. Tutaj trzeba trochę poczekać. Ona ma dość wymagania sprzętowe, takie dość mocne, jest napisana w nowej technologii sieciowej, więc troszkę ta karta graficzna nam tam pomęczy i nasz komputer, no ale myślę, że każdemu to będzie działało. Jeżeli by gra działała gdzieś wolno, to też tutaj możesz kliknąć na ten trybik i wyłączyć grafikę HD, wtedy będzie to działać lepiej. Ok, ale do dzieła, jak tutaj mam napis, naciskam, zobacz, co tu się dzieje. Mamy kilka światów i przez te światy chciałbym, żebyś przez każdy z tych światów Przebył albo przebyła. Mamy wieżę skarbów, która nam mówi, jak mamy chronić nasze hasła w internecie, jak trzeba wybierać dobre hasła, żeby nikt nam nie przejął żadnego konta internetowego. Też o tym, że jak powinniśmy się zachowywać i że hejt nie jest dobry, jak wyciszać takie konflikty, jak robić to, żeby było fajnie i życzliwie w internecie, żeby nikt nikogo nie obrażał i skąd się bierze taki hejt, jak z nim walczyć. Też możesz tutaj przejść tą grę. Tutaj o tym, jak się nie dać nabrać po prostu, czyli jak się nie dać oszukać w internecie, nie stracić czegoś, co jest dla nas ważne, czy to są pieniądze, czy jakieś inne wartościowe rzeczy. I tutaj ostatni świat, czyli o tym góra uważności, czyli o tym, co warto i dla kogo publikować, no bo nie wszystkie rzeczy warto publikować w internecie dla wszystkich, szczególnie gdy są jakieś nasze prywatne zdjęcia, więc o tym jest ten dział. Ok, i pokażę Ci kawałeczek tutaj chociażby pierwszej części, tą Królestwo Życzliwości, jak to wygląda. Klikamy zagraj, ja już tutaj przeszedłem tą grę, dlatego mam tutaj zagraj jeszcze raz. Po każdej grze jest certyfikat, który możesz wystawić i chciałbym, żebyś taki certyfikat wystawił albo wystawiła sobie po każdej grze, wpisała tam swoje imię i nazwisko i ten plik, który tam uda Ci się certyfikatem, on się pobierze na Twój komputer, to dołącz go do lekcji, do Classroomu. I zobacz, tutaj to jest wprowadzenie. Tutaj w tej grze to przyspieszę. Zobaczysz, że ta gra pierwsza jest fajną platformówką, w którą możesz pochodzić, poskakać w prawo, w lewo i możemy tutaj sobie pograć, czyli sterujemy tym ludzikiem i rozdajemy spacją serduszka, uprzejmość dla innych. I tak o to chodzi w tej grze, musimy przejść tą planszę. Tych takich plansz gier jest 4 czy 5 tych światów i chciałbym, żeby każdy skończył się certyfikatem. Wyślij mi każdy z tych certyfikatów do Classroom. I przede wszystkim poczytaj informacje, które są. Chciałbym, żebyś na pewno zobaczył tutaj albo zobaczyła tutaj zobowiązanie asów internetu. Sprawdź tę informację, posiedź z rodzicami, poczytajcie, zobaczcie, bo to jest fajne, uczy, a jednocześnie nas bawi, bo gra jest naprawdę fajna. Polecam.